W turnieju wzięło udział 10 drużyn.
9 z Rzeszowa oraz gościnnie drużyna z Tyczyna. Tak więc występowały dzisiaj w turnieju wszystkie rzeszowskie drużyny. Stal, Resovia, Korona Załęże, Junak Słocina, Budziwój.
Tę udaną sportową imprezę zorganizował klub sportowy Staroniwa Rzeszów.
Ja się bardzo cieszę, że taki turniej został zorganizowany. Skoro mogą być turnieje rozgrywane w gminach, Rzeszów też powinien takie turnieje organizować właśnie o Mistrzostwo Rzeszowa. Cieszymy się, że naprawdę wszystkie zespoły z Rzeszowa potwierdziły i wystąpiły w tym turnieju. Wszyscy chwalą sobie tę inicjatywę, a co najważniejsze, nie tylko będziemy ją powtarzać, ale jesteśmy umówieni również na edycję letnią.
W rozgrywkach finałowych zmierzyły się dwie rzeszowskie drużyny, Resovia i Stal. Puchar za zajęcie pierwszego miejsca powędrował do zawodników Resovii.
Akurat nie miałem takich zawodników, którzy sprawdzili się na tym boisku, dobrze wyszkoleni technicznie, no i dzięki temu ten sukces.
Puchary dla trzech najlepszych drużyn ufundował prezydent Rzeszowa. Statuetki otrzymali też najlepszy zawodnik, król strzelców i najlepszy bramkarz. Cały turniej został pozytywnie oceniony zarówno przez zawodników, jak i trenerów. To doskonała forma przygotowań do rundy wiosennej. Patronat medialny nad imprezą sprawowały Nowiny, Radio Rzeszów, portal Hej Rzeszów i Nasza Telewizja.